Już mogę iść już oglądać na Nintendo. Nie mogę się doczekać już iść na Nintendo. Mogę się doczekać iść na Nintendo. Puszczam. Moi drodzy, nie wiecie, to działa w ogóle. Bym zagrał Fortnite'a. Jest. Dobra. Włączamy. Wow, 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 włącza się, gram Fortnite'a. Ups. Wow, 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 włączyło się, włączyło. I! Jest, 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 jest. O Boże! O Boże, o Boże, włącza się! Włączyło się, włączyło! I! Boże, włączyło się, zobaczcie to. No, stop. Boże, włącza się! Zobaczcie! Boże, Boże, włącza się! O Boże, Boże, zobaczcie, jestem! Dziękuję to za to, że kupiliśmy za to Nintendo, bo zawsze się tysięcy łapeczek w górę, a teraz mam dużo pieniędzy. Dziękuję, pa pa!